A teraz tutaj. Pokażę, jak jest fajnie. W Pucyfiku. Siemka, siemka. Siema przyjaciele. Cześć Roman. Cześć Mario. Cześć Andrzej. Buongiorno. Stizek, cześć Harnaś, Alinka. Będzie ogień. Buongiorno Kamil, przyjacielu. Cześć Adam Wrocław. Cześć Agu. Dariusz Rydzeski, buongiorno. Tam tytel jest. Miłego dzionka. Cześć Silver Marcin. Satmir jest. Janek żyje, tak. Janek jest tam gdzieś. Gdzieś tam, tam chodzi z wykrywaczem. Cześć Leo. Ragnar jest, Siemka. Kądziu jest, buongiorno Kądziu. Kto tu jeszcze był? Bo... Sznita sześćdziesiąt cztery, cześć. A w Dziwnowie jesteście, Mirek, a? O kurde. Cześć Adaś, pozdro. Chodź do... Bo woda... Byłem w wodzie, już mam hajsu całą torbę. Jest Janek u mnie jeszcze, Kądziu. Janek gdzieś tam biega. Tam gdzieś Janek, gdzieś daleko, daleko stąd. Tadeusz, pozdrawiamy. No ładnie jest, Tomek, ci powiem tutaj. No i co, no glonów pełno na plaży tylko, ale tak to spoko. Alinka, masz chyba rację, bo coś tutaj nie wiadomo o co chodzi. Zajmę się tym. Cześć Wandzia. Cześć Kądziu. Ktoś tutaj pisze do mnie, ale co? Zenon, pozdrawiam. Pozdrawiam Zenon. Muszę dźwięki wyłączyć. Ktoś coś pisze. Ja właśnie wróciłem z nad jeziora, znalazłem dzisiaj zegarek. Wow, super Mario. Jest, ale on pomoże. Janek będzie do ciebie jechał ode mnie. Jak skończymy wykopki. Cześć Daniel. Lawa, siemka. Leo już jest po wykopkach. Czapkę mam na sobie. Cześć wszystkim, Lawa się wita. Krycha Wola, siemka.
A Sznita sześćdziesiąt cztery, to witaj w stadzie. To pogoda mega jest, dokładnie, Silver przyjaciel. No ciekawe to każdy sygnał, wiesz? Ale nakopane. Jest i neodymowy, siema. Iwa, Iwa, cześć. U T K Soplica, hejka, pozdro. Adar, cześć. Tomek, siemanko, pozdrowionka dla wszystkich. Adam, witaj. Sebek napisał. Chyba zaspał. Gel Bib, Bibson, siema. Dobre. Cześć Arkadiusz. Jolanta, siemka. No i mega, mega kądziu. Będzie kopane. I powiem Ci, że nie, Janek dzisiaj samochodem jechał. Ja nie teges, nie, nie jechałem w razie Niemca. Ale ładnie dojechaliśmy. Adam Drzewicki. Wytargaj coś konkretnego. Już nie wiem, czy będę włączał wykrywacz. Czekam, aż Janek przyjdzie. Jolanta. Siema Sali. Sebek napisał, że nie zaspał. Nie wiem, czy Sebek jest na live w ogóle, bo ja czytam wiadomości z WhatsAppa. No może być, że jest pikseloza. Jadek z, Włady Jadek z Władimirem popili dokładnie. Słuchajcie, jak jest pikseloza, to kończymy to. Agnieszka kolorowa jest. Słuchajcie, no to pokażę wam. Tu są jeszcze łajby. To jest pan, który pilnuje. A ogólnie ta... Dzień dobry Paulinka, witaj. Buongiorno Mariusz. Czyli Malwina Wójcik ma dzisiaj urodziny, także Malwina, wszystkiego najlepszego. sto lat. Buongiorno, rekinie. Trzymajcie się, pozdro. Idę szukać Janka. Gdzie jest Janek? Tam, tam, tam. Gdzieś tam jest. Trzymajcie się. Pozdro Roman, pozdro. Hejka.